Cóż, moi drodzy, przyszła jesień, prawdziwa jesień, może za mną tego nie widać, natomiast tutaj już powolutku, powolutku, tak. Ten jegomość właśnie zjeżdża sobie do bazy. Za chwilę sobie o nim porozmawiamy, bo czeka nas podsumowanie tego, czy w końcu dał radę, czy nie i jak się sprawują te akcesoria, które dołożyliśmy. A dodatkowo trzeba zająć się nawodnieniem, przedmuchać sobie wszystko, wyczyścić też tego wariacika, schować go do garażu, ale to zaraz Wam to wszystko pokażę, jak sobie działam. Najpierw sobie tutaj wszystko przedmuchamy, przeczyścimy, ale zanim to, to dwie bardzo istotne kwestie. Cyk. Doleweczka zamknięta. No i prąd 17 chyba. 17 wyłączony. A, ciekawostka. To za chwilę ogarnę. Pamiętacie, jak mówiłem, że tutaj sobie to ogarnę ładnie i w ogóle? O. No i pierwsza sprawa, powiem wam, że to tak tutaj wszystko zarosło. Tego jeszcze nie czyściłem. Nie spuszczałem. A, jeszcze trzeba będzie tutaj poizolować to wszystko, bo tego nie zaizolowałem. Chociaż nie, tutaj są te hermetyczne, natomiast i tak to zrobimy. Trzeba otworzyć zawór. Zobaczcie. Tutaj mam tą doleweczkę i zawór. A w przyszłym sezonie trzeba będzie to też wyczyścić wszystko. I zawór wypadałoby najpierw otworzyć. Tylko w którą to było teraz? W którą stronę zawór jest zamknięty, a w którą otwarty. I tutaj mamy open w prawo. A jak tu idzie ten zawór? Też. Czyli tu musimy zrobić też open. No i co? Tutaj chyba już nic więcej nie muszę robić. To zostawiam, jeszcze zaizoluję sobie za chwilę. Natomiast zabawa zaczyna się w naszym nawodnieniu. Mamy 8 sekcji i za chwilę wszystkie trzeba będzie zamknąć, potem po kolei otwierać i przedmuchać. Więc co? Jedziemy z tematem. Natomiast jeszcze pokażę Wam, jak wygląda filtr. Wam, że ten filtr niestety się Bardzo brudzi. Przynajmniej u nas. Muszę też coś ogarnąć w środku studni, bo domyślam się, że głównym powodem, nie wiem, czy to będzie widać drobinki piasku, głównym powodem jest po prostu to, że no ta woda się, dno jest mętne w momencie dolewania wody. No i niestety wygląda to jak wygląda. Dobra. Wiecie, no nie ma tego, nie jest dużo roboty z tym, natomiast trzeba o tym pamiętać. Dobra, czyli teraz tak, zamykamy wszystko. Lewo, lewo. Wpięte. Open. No i leci, aż cała woda się wypompuje. Wtedy przerywamy i tak wszystkie 8 sekcji. Wszystkie 8 sekcji przedmuchane. Można odłączyć i teraz, moi drodzy, wszystko otwieramy. Zostawiamy elektrozawory po prostu otwarte, żeby nic złego tutaj się podczas zimy nie wydarzyło. Natomiast powiem Wam, że drugi raz już to robię i wcześniej się nic nie wydarzyło, więc teraz mam nadzieję, że będzie tak samo. Jeżeli chodzi tutaj o pompę, to też wszystko zostawiam i nic nie ruszam. Ostatnio na zimę nie ruszałem, nic nie robiłem i nic się złego nie wydarzyło. Mamy wszystko przedmuchane, zaizolowane, to zamknięte, to zamknięte. No i co? Przechodzimy do trawy i naszego robota. I teraz jak się sprawdził robot w tym całym sezonie, no prawie całym sezonie koszenia, w pierwszym sezonie naszej trawy. No i dodatkowo jak się mają te nasze... On jeszcze gada, więc go wyłączmy. Do widzenia, wyłączanie, super. Nasze oczy, ACS i dodatkowo koła. Jak widzicie, koła to jest teraz jeden wielki liść, ale powiem Wam tak. ACS, czyli ten system, który wykrywa przeszkody i omija, nie obija się, robot w sensie o nic, działa super za dnia. Jest to mistrzostwo świata, w końcu nie traci czasu, nie obija się, nie błądzi, nie wiem, mamy te lampki, więc ich też nie obija, jest super. Natomiast ACS Z tego co zauważyłem, nie działa wieczorem, po zmroku, jak jest ciemno, niestety nie wykrywa. No i zdarzy się jeszcze mu niestety, że gdzieś tam nie zauważy tej brzozy i po prostu gdzieś ją zahaczy, a co za tym idzie, jeżeli przy brzozie jest wystająca lampka w naszym przypadku, no to gdzieś tam ją potrąci. Te lampki nie są jakieś super wytrzymałe i w ogóle, no więc z tym jest mały, mały problem, więc będę musiał o tym pomyśleć w przyszłym sezonie, żeby jakoś te lampki zamocować inaczej niż na te standardowe uchwyty, które tam ma. Jeśli chodzi o koła, które mamy w naszym robocie, zaraz może zróbmy tak, wyczyszczę je. To jest tak naprawdę ich jedyny minus, czyli znaczy minus i plus. No bo tak, teraz są już liście, ta trawa nie ma jakiegoś super wzrostu, więc to nie jest jakoś bardzo uciążliwe, że jeżeli gdzieś wam wypadnie jakiś kamyk albo cokolwiek innego takiego, no to on to sobie zbierze i w tym momencie, kiedy czyścicie tego robota, no to możecie te kamyki wyrzucić. No nasz robot niestety działa wieczorem, czasami jak jest jakaś rosa i tak dalej, no to te koła się oblepiają. Natomiast to jest kwestia tego, żeby no nie wiem, raz w tygodniu, raz na 10 dni podejść i te koła z tego, co się uzbierało, wyczyściło. Na to, co jest teraz, nie ma co zwracać uwagi, no bo zaczęły spadać liście. Nie ma tutaj jakiegoś dużego wzrostu, jeżeli chodzi o trawę, więc już go po prostu wyłączam. Może jeszcze gdzieś tam dokoszę sobie normalną kosiarką, tak na koniec, żeby już tak wiecie, przygotować tą trawę do zimy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Za chwilę w ogóle przejdziemy do trawnika, jak on się sprawował. W końcu robot, słuchajcie, przestał się zawieszać, przestał się ślizgać, wyślizgiwać jakieś różne, znaczy inaczej, jak spotka jakąś taką przeszkodę w dziwnym miejscu, w którą on wjeżdża non-stop, no to niestety powstanie jakaś dziura, gdzieś tam wyryje trochę trawy i to miało miejsce zarówno przy tych plastikowych kołach, jak przy tych metalowych. Natomiast naprawdę pozbyliśmy się no, tego problemu zacinania się troszeczkę wyższej trawy. On jeździ na piątce teraz, czyli na 5 cm kosi i na tych plastikach on się ślizgał po prostu, zacinał się. Tutaj nie ma takiego problemu, idzie jak burza, a myślę, że jak dodam jeszcze tutaj tą kostkę przy krawędziach i to wszystko ogarnę, to będzie naprawdę petarda. Nic nie uszkadza, nic nie przecina, więc myślę, że naprawdę, naprawdę zdaje egzamin i jest to, poleciłbym, po prostu poleciłbym. Szkoda, że takie badziewne koła robi Landroid w standardzie. No i co? No tak jak mówię, no minus jedyny taki, że trzeba to coś co jakiś czas tam sobie wyczyścić, no ale to wiecie, w jedno miejsce wyrzucacie i nie ma problemu. Tyle jeżeli chodzi o Z samego robota i te dodatkowe rzeczy. Ja sobie go teraz doczyszczę. Nie będę go mył teraz, wstawię go po prostu, słuchajcie, do garażu, żeby on sobie wysechł, żeby ta trawa wyschła. Wtedy go ładnie gdzieś tam dopiero zamiotę i ogarniemy to tak, żeby sobie przezimował. Jeżeli w ogóle chodzi o robota, przez cały sezon, słuchajcie, zrobił 1200 kilometrów, więc jest to sporo. Jeśli chodzi o spód robota, no to tak samo trzeba gdzieś tam to troszeczkę poczyścić, chociaż powiem wam, że teraz nie ma jakoś dużo tego syfu, no bo ta trawa też jakoś mocno nie rośnie. Natomiast najbardziej co mnie wkurza, to jest ten element, tutaj jest naprawdę zawsze mnóstwo, mnóstwo trawy. Robot wyczyszczony, za chwilę go wkładamy do garażu, a potem przy okazji go wyczyścimy dokładniej. A jeżeli chodzi teraz, słuchajcie, moi drodzy, o trawnik, jak on się prezentuje. Prezentuje się w następujący sposób w październiku. I jeżeli chodzi o koszenie, bo nie zwracajcie uwagi na to, jakie ma różne kolory, o tym już wspominałem tam wcześniej, albo będzie w jakimś materiale, nie wiem jak to tam chronologicznie wyjdzie. Natomiast po tych pewnych modyfikacjach, po dorzuceniu właśnie kół ACS-a i odjęciu kilku metrów, bo zwiększyliśmy tutaj rabatę z tyłu. Nie wiem, nie pamiętam, ten tył chyba był już wyłączony wcześniej z obiegu. Robot w końcu zaczął dawać radę i w końcu zaczął dokaszać. Potem testowałem jeszcze, muszę wam powiedzieć, to, żeby nie pracował w nocy i w sumie nie pracował w nocy oraz miał taki delay, jeżeli padał deszcz. 2 czy 3 godziny było ustawione. W takim systemie pracował chyba miesiąc około. No i trawa prezentuje się w następujący sposób. Widać może jakieś takie faktycznie delikatne niedociągnięcia, gdzieś tam nie dojechał, gdzieś tam nie wjechał. Natomiast przy porównaniu do tego, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o wcześniejszy etap bez tych systemów, no i kiedy on jeździł dzień, noc, non-stop na okrągło, no to wydaje się, że jest naprawdę dobrze. Nie jest idealnie, ale myślę, że jak już wszystko tak ogarnę, to będzie to takie 5 z plusem. Na pewno, znaczy na pewno, zakładam, Pixel kota zauważył. Zakładam, że jeżeli nawiozę na wiosnę, czy tam w lato, trawa odbije i będzie szybki wzrost, no to chyba jednak nie da rady, nawet jak znowu będzie jeździł cały czas, ale to będziemy sobie tam testować i sprawdzać. No i mam nadzieję, że już te wszystkie ranty będą zrobione, więc to też będzie troszeczkę inaczej wyglądało. Natomiast w takiej normalnej fazie wzrostu, tempie wzrostu trawy, myślę, że da sobie radę i pozbyliśmy się w końcu kolejnego problemu. No i co? No w końcu przestał się robot zacinać, nie musieliśmy biegać, poprawiać, włączać. Po prostu można powiedzieć, że od ostatniego filmu, jak wszystko ogarnąłem, tak jak go włączyliśmy, tak sobie chodził i zaciął się może raz czy dwa razy. Znalazł sobie oczywiście jeszcze takie miejsca, gdzie było bardzo nierówno, gdzie miał jakieś przeszkody i zaraz do tej przeszkody przyjdziemy i wam pokażę. To jakby nie jest wina robota, to jest po prostu moja wina. No tutaj niestety nie do końca <laughs> wyszło mi poziomowanie. No i te skrzynie też są źle osadowione, natomiast tutaj kopał sobie dziurę i jak możecie zauważyć, nawet mimo tej kostki, którą tak prowizorycznie zrobiłem, dalej kopię po prostu przednie koło tam gdzieś się zakopuje, wpada. No i przez to tak to wygląda. Takie miejsce jest w zasadzie tylko i wyłącznie tutaj, jedno. No ale potem zrobimy sobie tutaj opaskę, tam opaskę, więc tutaj będzie wszystko ładnie, równo, pięknie i wspaniale będzie sobie jeździł. Nie wyobrażam sobie, naprawdę nie wyobrażam sobie koszenia trawy w takiej ilości, w takiej objętości i w takim czasie, gdyby nie ten robot, więc uważam, że to jest przyszłość, każdy powinien mieć. Pisaliście, że trzeba się poruszać, że koszenie jest mistrzostwem świata i to jest fajna sprawa, jeżeli musisz to zrobić raz na jakiś czas, a nie dwa razy na, czy tam trzy razy na 2 tygodnie, nie? W takiej ilości. Także sezon koszenia uważam za zakończony. Ogarnę sobie jeszcze ten tył zwykłą kosiarką, bo tam to jest temat rzeka i do zagospodarowania jeszcze i do wymyślania i różnych takich. Więc to już tam sobie przy okazji. No a my będziemy się widzieć też w materiale, kiedy te wszystkie piękne zielone liście jeszcze spadną i będzie złota, prawdziwa jesień. Trzeba będzie to poogarniać, ale mam już na to sposób. Także żegnam się dzisiaj z wami. Ogarnięte, niby mała rzecz, a jednak gdzieś tam się z godzinkę schodzi. Nie? Także do zobaczenia.